Jeśli ktoś uważnie słucha, śledzi kanał Jaskinia Słowa, to no, wysłuchał już pierwszych trzech nagrań z tego cyklu o pieśniach cierpiącego sługi Pana. Dzisiaj czas na czwartą pieśń o słudze pańskim. Przypominam, że te trzy nagrania wcześniejsze są dostępne. W pierwszym nagraniu wyjaśniam trochę sens w ogóle tego, czym są te pieśni. O tym opowiadam, skąd wzięły się i jak je odczytywać. Dzisiaj zajmiemy się czwartą pieśnią, najtrudniejszą, najdłuższą, ale też najbardziej przejmującą. Jeśli przyjmiemy, a tak trzeba przyjąć, że ten tekst powstaje na sześćset lat przed Chrystusem, zobaczcie, jak bardzo wypełnia się w życiu Chrystusa, ale także w Jego cierpieniu, przede wszystkim może w Jego cierpieniu, doświadczeniu samotności. Zachęcam, by w tym środku Wielkiego Postu znaleźć czas, by otworzyć Pismo Święte, rozdział pięćdziesiąty drugi, werset trzynasty do piętnastego i potem rozdział pięćdziesiąty trzeci, pierwsze dwanaście wersetów. By ten tekst najpierw przeczytać, posłuchać mojego komentarza, postaram się dać komentarz do wszystkich wersetów. Słuchając, może warto coś sobie zapisywać, stopować, przerywać to nagranie, by dopisać swoje myśli, może przyjdą wam do głowy jakieś skojarzenia z innymi tekstami, czy Starego Testamentu, czy już Ewangelii, tak by móc wejść potem w osobistą modlitwę, w osobiste spotkanie z Chrystusem. Przecież do tego nas ma prowadzić cały Wielki Post. Zapraszam więc, nie przedłużając, wchodzimy już w tą czwartą pieśń. Zawsze to powtarzam, ale proszę, subskrybujcie kanał Jaskinia Słowa, kliknijcie łapkę w górę, jeśli słuchacie tego nagrania, napiszcie kilka słów komentarza pod tym filmem i też zachęcam, by udostępnić te, to nagranie, czy te nagrania moje, które umieszczam na kanale Jaskinia Słowa innym, tak by coraz więcej osób mogło dowiedzieć się o, o tym, że coś tutaj robię na, na YouTubie. Jest też możliwość wsparcia. Pod każdym filmem jest link do zrzutka kropka p l. W tym roku zbieram na podróż do Ziemi Świętej, na wyjazd naukowy. Może uda się też kupić kamerę, bym mógł zrobić reportaże i potem przybliżyć trochę Ziemię Świętą tym, którzy tam nie pojechali, może byli i tęsknią, a może nie mogą pojechać, więc zachęcam do tego wsparcia, bardzo o to też proszę. Wchodzimy w ten tekst. Możemy zobaczyć, że tak całościowo ten tekst można podzielić na takie trzy części. Rozdział pięćdziesiąty drugi, werset trzynaście, czternaście i piętnaście to jest takie jakby wprowadzenie, prolog do całej pieśni. Potem rozdział pięćdziesiąty trzeci, wersety od pierwszego do dziesiątego to jest właściwa treść pieśni cierpiącego sługi. I ostatnie dwa wersety to epilog, zamknięcie tej pieśni.
Czwarta pieśń to taki szczytowy punkt tego dramatu, jaki zapowiada Pan Bóg przez Izajasza w osobie tego cierpiącego sługi. W pierwszej pieśni, w czterdziestym drugim rozdziale, w czterech pierwszych wersetach, sługa został zaprezentowany narodowi jako ktoś szczególnie wybrany przez Boga, przeznaczony do specjalnej misji. W czterdziestym dziewiątym rozdziale, w kolejnej pieśni, znowu nastąpiło przedstawienie, jakby kolejna odsłona tego, tej prezentacji Mesjasza, ale z przedstawieniem także trudności, jakie będzie napotykał na tym wykonywaniu swojego dzieła. W trzeciej pieśni głos zabrał sam sługa, mówiąc o cierpieniu, jakie będzie musiał przyjąć. Natomiast ta czwarta pieśń to właśnie jest mowa o tej, o, o tym cierpieniu, o tym, jakie są warunki tego uzdrawia, uzdrawiania, które ma przynieść cierpiący sługa. Ciekawe, bo te słowa oto mój sługa nawiązują do tej pierwszej pieśni. Pamiętacie w rozdziale czterdziestym drugim, oto mój sługa, którego podtrzymuję. Tutaj jakaś taka klamra, znowu przedstawienie postaci i te pierwsze wersety to, jak powiedziałem, wprowadzenie do, do całości. Oto mój sługa, który będzie działał roztropnie, przeto zostanie uczczony, wyniesiony i bardzo wywyższony. Jak wielu się zdumiało z jego powodu, jego wygląd oszpecony tak, że nie przypomina już człowieka i jego postać niepodobna do ludzkiej istoty. Tak, on oczyści liczne narody. Z jego powodu zamkną usta królowie, zobaczywszy coś, o czym nie opowiadano i poznawszy coś, o czym nigdy nie słyszano. Pan Bóg przedstawia tutaj w zarysie całą ziemską drogę swojego sługi. Podkreśla też jego chwałę. Będzie wywyższony, postawiony wysoko. Dalej jego działanie sprawi, że nawet ci najważniejsi na świecie, królowie, zamkną swe usta, zdumieją się, nie będą mieli co powiedzieć. Ale ma to swoją cenę. Cenę wielkiego upokorzenia i cierpień. To jest wstęp do tego, co będzie dalej. To jest taki prolog, jak uwertura w utworze muzycznym. Zapowiada nam pewne sekwencje, motywy muzyczne, które się pojawią za, za chwilę. Więc będzie mowa o wywyższeniu, ale będzie też mowa o, o wielkim cierpieniu.
Więc na samym początku już jest powiedziane to, co, co będzie no, sensem całej misji sługi, więc jego uwielbienie, jego uznanie, jego niezwykłe znaczenie dla całego świata, dla wszystkich, wszystkie narody będą tym poruszone. Więc całe życie, cała droga sługi musi być czytana w świetle tego końca. Już na samym początku, zanim będzie mówił o wielkim cierpieniu, to mówi o tym, że to wszystko jest po to, by się wywyższył, po to, by osiągnął chwałę, że ta droga cierpienia prowadzi do zbawienia, że Wielki Piątek, jeżeli to odczytamy już w kluczu Chrystusa, to nie jest ostatnie słowo, że ostatnim słowem jest życie, jest spotkanie ze zmartwychwstałym, jest Jego obecność, ta chwalebna, gdy pokazuje swoje, cierpie, swoje cierpienie, pokazuje dowód tego cierpienia, przebity bok, przebite ręce i, po, i mówi pokój wam. Przynosi dać, przychodzi dać pokój, przynosi apostołom pokój. On cierpiący cierpiał, aby osiągnąć chwałę. To wprowadzenie niezwykle ważne. Już ten zwrot, oto mój sługa. Sam Bóg przedstawia swojego sługę, który Jemu służy, który jest Jemu posłuszny. Bóg nad tym wszystkim czuwa. Ciekawe jest w wersecie czternastym, jak wielu się zdumiało z jego powodu. Pojawia się tutaj to wielu, będzie on i wielu. To będzie pojawiało się jeszcze w wielu miejscach tej, tej pieśni, ale ciekawe jest to słowo zdumiało. Wielu się zdumiało. Tym samym słowem Ezechiel opisuje reakcję ludzi na widok zniszczenia miasta, miasta Tyru. Ezechiel dwadzieścia siedem, trzydzieści pięć. Oni są porażeni, zdumieni, ale w tym sensie przerażeni, bo uświadamiają sobie, że to kara Boża dosięgła ich miasta, że to miasto zostało zniszczone przez Boga. Są porażeni. Tak wielu zostało porażonych z jego powodu. Tak, ten werset czternasty jest takim kontrastem dla trzynastego. W trzynastym była mowa o wywyższeniu, tutaj o wielkim upokorzeniu. Tak wielkim, że przestaje przypominać człowieka. Tak bardzo był oszpecony jego wygląd, że nie wydaje się już człowiekiem. Tak bardzo był zniszczony. Stąd to wielkie osłupienie, zdumienie tych, którzy na niego patrzyli. W wersecie piętnastym użyte jest słowo ciekawe również, on oczyści liczne narody. To oczyści to nie jest po prostu, że umyje. To jest związane z rytualnym oczyszczeniem, czyli dokona rytualnego oczyszczenia. To występuje w prawie, w prawie Mojżesza.
Na przykład jeśli chodzi o tego, który ma, jest trędowaty, potem pokropi siedem razy tego, który ma być oczyszczony z trądu i w ten sposób go oczyści. Czyli w ten sposób oczyści. Dokona rytu, który, który uwolni od nieczystości, od brudu, od grzechu. Zobaczcie cały czas, że to jest na sześćset lat przed przyjściem Chrystusa. I te słowa doskonale znał Jezus. Tych słów słuchali faryzeusze. Oni też znali te słowa proroctwa, patrząc na krzyż, na mękę i, i zupełnie nie zrozumieli tego, jak spełnia się Słowo Boże w życiu i, i cierpieniu Chrystusa. I po tych trzech wersetach wprowadzenia mamy właściwą czwartą pieśń o słudze pańskim, rozdział pięćdziesiąty trzeci, wersety od pierwszego do dziesiątego. Nazywamy je w kategorii lamentacji zbiorowej, to znaczy tym, który mówi, nie będzie już Jahwe, nie będzie już cierpiący sługa, ale ktoś, jakiś nowy podmiot, który używa tego słowa my. Więc prorok występuje w imieniu społeczności. To prorok mówi, mówiąc o, w imieniu Izraela. Werset pierwszy. Kto uwierzy temu, cośmy usłyszeli, na kim się ramię Pana objawiło? Wyrósł jak latorośl przed jego oczami i jak korzeń z wyschłej ziemi. Nie miał wyglądu ani piękna, nie było w jego postaci niczego, co by nam się podobało. Ciekawa prezentacja takiego upokorzenia, ta sucha ziemia, korzeń, czyli nie ma ten sługa niczego, co, co może przyciągać wzrok, uwagę człowieka. Bardzo przejmujący jest ten werset trzeci. On był wzgardzony jak ktoś, kogo się unika, jak człowiek cierpienia oszpecony chorobą, jak ktoś, przed kim ludzie twarz zasłaniają. Następnie od wersetu czwartego rozpoczyna się coś, czego nigdzie wcześniej nie było w Starym Testamencie, czyli myśl o zadośćuczynieniu, czyli sługa Boga, ten sługa Jahwe, sam jest niewinny, jest najczystszy, a bierze na siebie grzechy, słabości, winy wszystkich ludzi i sam cierpi i przez swoje cierpienie, przez swoją mękę składa okup Bogu. Przynosi uwolnienie, przynosi pokój. Stąd ten werset czwarty. Zaprawdę On poniósł nasze choroby, dźwigał nasze boleści, a myśmy Go uznali za skazańca, chłostanego przez Boga i zdeptanego. Niezwykłe, myśmy Go uznali za skazańca. Pamiętacie tą scenę na dziedzińcu pałacu Piłata?
Ukrzyżuj, ukrzyżuj go. Tłum krzyczy. I ten sam tłum w tej prorockiej mowie Izajasza mówi, myśmy go uznali za skazańca. On był przebity za nasze grzechy, zmiażdżony za nasze winy, spadła nań chłosta zbawienna dla nas i w jego ranach jest nasze zdrowie. To werset, który podkreśla to, jak mocno ludzie rozumieją, że to jest uzdrowienie w jego cierpieniu, że on bierze nasze, tam się kilka razy pojawia to nasze, nasze. Bierze to, co nasze, by to oczyścić, by nas uwolnić od winy. Tu jest też piękne nawiązanie do pewnego rytuału z Dnia Przebłagania. Oto kiedy mowa jest w tym szóstym wersecie, wszyscyśmy pobłądzili jak owce, każdy z nas obrócił się ku własnej drodze, a Jahwe złożył na niego winy nas wszystkich. Jak można złożyć na kogoś winy? Ten werset szósty jest takim wyznaniem grzechu ludzkości. Ludzie, szukając swojego szczęścia, obrócił się ku własnej drodze. Każdy z nas szuka swojego szczęścia na własnej drodze, sprzeciwiają się w ten sposób tej Bożej drodze i Bóg składa na niego winy wszystkich. Jak można złożyć na kogoś winy? Tu właśnie jest nawiązanie do Dnia Przebłagania. Sługa bierze grzechy wspólnoty. To był taki rytuał kozła ofiarnego. Przygotowywano dwa y, zwierzęcia, y, kozły, i jednego kozła składano w ofierze przebłagalnej za grzech, a na drugiego y, kozła y, był taki specjalny gest nałożenia rąk. Arcykapłan nakładał ręce na tego kozła i w ten sposób zrzucał na tego kozła grzechy całego narodu i wypędzano tego kozła na pustynię, by on te grzechy zabrał, odsunął od ludzi. I ten gest był powtarzany co roku w dzień przebłagania. Sam Bóg pozwolił, by jego sługa został uderzony naszymi grzechami, by stał się jakby naszym zastępcą, by poniósł tę karę nie tylko duchowo, ale i cieleśnie, której domagały się nasze grzechy. I my jesteśmy już nie bez pasterza. Nie jesteśmy jak te owce, pobłądziliśmy jak owce bez pasterza. Nie, jesteśmy jak owce, które mają pasterza, który ratując owce poświęca samego siebie. Kolejny werset pokazuje, że to cierpienie sługi nie zostaje przyjęte z jakimś zbuntowaniem, z oporem. Nie, jest podkreślona taka dobrowolność. Ta ofiara Chrystusa Jest dobrowolna. Dręczono go, lecz sam dał się gnębić. Nawet nie otworzył ust swoich. Jak baranek prowadzony na zabicie, jak owca niema wobec strzygących ją, tak on nie otworzył ust swoich. Idąc dalej tym opisem, mamy werset ósmy, mowa o jego śmierci. Dręczący sąd, który go usuwa, a kto z jego pokolenia się tym przejmuje? Kto z tych, którzy na to patrzą, się tym przejmuje? Zgładzono go z ziemi żyjących, za grzechy mego ludu został zbity na śmierć. To jest zapowiedź na sześćset lat przed Chrystusem. To zapowiedź, którą, powtarzam się, ale to dla mnie jest porażające. Faryzeusze znali te słowa. Grób mu wyznaczono między bezbożnymi i miejsce pochówku pośród bogaczy, chociaż nikomu nie wyrządził krzywdy i w jego ustach kłamstwo się nie znalazło. Ciekawe, sługa zostaje pogrzebany razem ze złoczyńcami. No, wiemy, że no, tak będzie z Jezusem, że będzie umierał pośrodku złoczyńców. Starożytni mieszkańcy Izraela rozumieli, że nawet przebywanie w bliskości zmarłego, który był złym człowiekiem, także jest profanacją. Nie chce być pochowany na grobie, w grobie obok grobu kogoś, kto był nieczysty, kto, kto, kto był złym człowiekiem. Więc tutaj został pochowany z bezbożnymi, czyli jeszcze po śmierci go upokarzano. Nawet moment śmierci będzie momentem upokorzenia. Przyjrzyjmy się wersowi dziesiątemu, on jest bardzo znany, ale spróbujmy go w języku hebrajskim zobaczyć, w takim dosłownym tłumaczeniu. A Pan upodobał sobie swego zdeptanego. To ciekawe. Upodobał sobie swego zdeptanego. Czyli zobaczcie, po polsku mamy różne są tłumaczenia, ale mamy spodobało się Panu zmiażdżyć go cierpieniem, czy zetrzeć go boleśnie. Dosłownie upodobał sobie swego zdeptanego. Cały czas się do niego przyznaje, nawet w tym zdeptaniu. I kazał mu cierpieć. Jeśli stanie się ofiarą przebłagania jego życie, ujrzy potomstwo, dni przedłuży, a upodobanie Pana w jego ręku wypełni się. To bardzo ważny werset. On podkreśla, że te wszystkie cierpienia, przyszłe cierpienia sługi są spełnieniem się Bożego planu. To jest niezwykle ważny klucz do zrozumienia cierpienia Chrystusa. Żebyśmy się nie zatrzymywali na, na Wielkim Piątku. To jest wpisane w Boży plan. To, co powie Jezus o śmierci Łazarza, to stało się, aby się na nim wypełniły Boże plany. To niezwykle podkre- warte podkreślenia.
Cierpienie sługi jest wpisane, jest spełnianiem się Bożego planu wobec świata, wobec człowieka, wobec sługi. Dalsza część tego wersetu mówi o tym, że po wykonaniu tak dokładnym, w dobrowolności woli Bożej, tego sługę będzie czekała szczególna nagroda. Nagroda właśnie za to, że ta cała ofiara była dobrowolna. Najpierw będzie to potomstwo, czyli ci, których uwolnił od winy i, i grzechu, ci, za których złożył swoje życie w ofierze, czyli te różne liczne narody, o których mowa była wcześniej, ale też mowa jest o tym, że ten sługa zobaczy swe potomstwo. Więc jeśli miałby umrzeć i pozostać martwym, to byłoby to niemożliwe, żeby zobaczyć potomstwo. Więc to słowo pokazuje, że, no, że śmierć nie zapanuje nad sługą, ale że po tej śmierci, przed chwilą zapowiedzianej, on znowu będzie żył i żyjąc będzie mógł zobaczyć swoje potomstwo. Na to też pokazuje to zdanie: dni swe przedłuży. Czyli tak przedłuży ten czas swego życia, że te dni będą trwać przez wiele lat. Więc sługa będzie żył na wieki. To jest taka y, aluzja do tej zapowiedzi, która w innym miejscu była też w psalmie, w drugiej księdze Samuela, o obietnicy danej Dawidowi i jego potomstwu. Potomstwo twoje będzie trwało wiecznie. I tutaj kończy się ta czwarta pieśń sługi Pańskiego. Ostatnie wersety, werset jedenasty i dwunasty, to podsumowanie, ukoronowanie całej pieśni, całego utworu, w zasadzie tych czterech pieśni sługi Pana. Tutaj narrację przejmuje znowu Jahwe, przejmuje Bóg, który podsumuje, podsumowuje skutki ofiary swojego sługi. Czytamy: z powodu udręczenia swej duszy ujrzy światło i nasyci się swoją wiedzą. Mój sługa, sam sprawiedliwy, uczyni sprawiedliwymi mi wielu, przez to, że on sam weźmie na siebie ich grzechy. Przydzielę mu wielkich, potężnych, dam mu jako łup, ponieważ swoje życie wydał na śmierć i w poczet grzeszników był policzony, lecz on poniósł grzechy wielu. On oręduje za grzesznikami. Zobaczcie, tak krótko spróbuję podsumować te cztery pieśni. My oczywiście jakoś patrzymy i dobrze na tą pieśń, czy na te cztery pieśni, patrząc na Chrystusa, jako na zapowiedź mówiącą o Chrystusie. Ale na przestrzeni tradycji biblijnej w różny sposób rozumiano postać cierpiącego sługi. Odczytywano ją być może jako zapowiedź samego Izajasza, że mówi o sobie, czy że to Izrael jest tym sługą. Czasem mówiono o Cyrusie, władcy perskim.
czy o tej reszcie, która pozostanie wierna, będzie w mniejszości i tak dalej. Natomiast gdy wydarza się Nowy Testament, gdy wydarza się Jezus Chrystus i, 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 i dzieje się to wszystko, co, co opisują nam Ewangelie, to staje się jasne dla autorów Nowego Testamentu, dla świętego Pawła, dla apostołów, że te zapowiedzi mówią nam o Chrystusie. Spróbujcie więc, rozważając te słowa, które dzisiaj wprowadzam jakimś swoim marnym komentarzem, spróbujcie zobaczyć w kontekście Ewangelii. Nawet nieraz wprost ewangeliści cytują fragmenty tej pieśni. Czytamy też tę czwartą pieśń w Wielki Piątek. Tuż przed tym, jak oddajemy cześć krzyżowi, jak słuchamy opisu męki pańskiej. Warto więc zastanowić się nad tym, jak w środku Wielkiego Postu polecam szczególną lekturę, medytację, ale też i wprowadzenie i modlitwę tym słowem, by uwielbić krzyż Chrystusa, by oddać Mu cześć. Zachęcam do wsłuchania się w drogę krzyżową biblijną, którą nagrałem i jest dostępna na kanale Jaskinia Słowa. Link zostawiam pod tym nagraniem. Warto też przeżyć taką drogę krzyżową samemu w modlitwie. Tyle na dzisiaj. Bardzo dziękuję wszystkim. Do usłyszenia. Szczęść Boże.